Witamy ponownie, gram teraz rundkę w Brawl Stars i teraz nie wiem, co robimy, nie ma nikogo na mojej drodze. O, tam widziałem tego zioma, który mnie o mało nie zabił na początku. Tego niestety nie widzieliście. Teraz Shelly, jakaś ta Godzilla. No i przegrana, no ziomuś. To niestety już to jest big dominacja. I sprawdzamy, czy znowu ten sam lak jest. Bo może zniknął sobie. Aha. No to. Nie spodziewałem się tego. Aha, nie odblokowujemy do końca. I bierzemy Jackie. No. Sprawdzamy coś jeszcze. Nie wiem co. Czekaj, gdzie Jackie? Nie ma Jackie. <laughs> Jeszcze jedna rundeczka, lecimy, bro. Dobra, jeszcze jedna rundeczka później. Bum, bum, bum. Ojej, ja prawie zostałem zabity przez tą prawą podobną Rozę. Mam ulta, więc mogę ją wyeliminować. No po prostu uderzyć ją, uderzyć. O nie, nie, bo mnie też bije. Oni razem się pobili, więc w sumie mam lekką bekę. Okej, czekamy, czekamy. Co tam się odwala? Jakiś Pedro, który ginie. No i nie wygramy. Jesteśmy. Jestem.
Po raz drugi gramy sobie. Będzie śmiesznie. Teraz lecimy na prekipsika. Tak, ogólnie to jest part 2. Co się odwaliło z Jackie? Dobra. To gramy sobie. Bum. Ej. Troszeczkę. Zniknął też. Dobra, likwidujemy Daryla, a później wracamy. A może później nagram trzecią część, co się... Nie, ziomek nie rozumie, że... Okej, no i wygrana, jestem Sigma. Shelly Sigma. Mam na tym Siki, więc może odbierzemy coś sobie. O, star dropik. Okej. Aha, 100 pucharów mam. Okej.